Boiska Joan Capdevila. Dziś wzmacnia tę stronę Carlos Queiroz, posyłając Ricardo Costa, więc nie Miguel Pao Ferreira. Uwaga! Eduardo, pierwszy strzał na jego bramkę. Ponad gol średnio na spotkanie. Już kolejna szarża Hiszpanów znów z dystansu. Taki pomysł mają na pokonanie Eduardo w pierwszych minutach zawodnicy Vicente. Xavi, znakomicie minięty Pepe, Xavi. Jest trochę miejsca na dośrodkowanie, co teraz zrobią Hiszpanie, są już w polu karnym i Eduardo jeszcze raz ratuje swoją reprezentację. Kapitan portugalskiej jedenastki. Cristiano Ronaldo. Blisko niego Cristiano Ronaldo. Świetna dwójkowa akcja, ale Ramos i Ronaldo, nie było faulu. Fabio Coentrão do środka, Raul Meireles. Coś może ciekawego z tego wyniknąć. Jest Thiago, ma okazję do strzału. Thiago! Casillas i nie ma bramki.
Dwie bramki.
Trafił do siatki, wliczając właśnie to trafienie. Cristiano Ronaldo! Casillas, błąd! Nie wykorzystują tego Portugalczycy. Xavi, Xabi Alonso. Ronaldo teraz pomógł w defensywie. Obok, sporo obok prawego słupka.
Ka.
Zdąży, tak, będzie przy piłce zawodnik FC Porto, Raul Meireles. W pole karne, świetne podanie! Zagraną piłkę. I już szybko Portugalczycy, znakomita piłka, ale wyjdzie Casillas, czy zdąży? Casillas w pojedynku, który wygrywa. Jeszcze raz Thiago, mija Iniestę, Thiago, Thiago, więcej teraz werwy mają Portugalczycy, Ronaldo nie otrzymuje piłki, Fabio Coentrão, lewa noga, czy spróbuje?
No i
Coentrão, dośrodkowanie! Xabi Alonso dopiero teraz piłka dociera do Sergio Ramosa, Sergio Ramos, świetne dogranie! Llorente, Eduardo w wielkim stylu! No i przez 2 minuty Fernando Llorente zrobił więcej na boisku niż Torres przez Iniesta, David Villa, David Villa, czy poszuka Llorente?
59.
David Villa, znakomity strzał! Xabi Alonso, Iniesta, Iniesta, próbują Hiszpanie. Wychodzi Portugalia, David Villa! Eduardo Villa, gol! Zrobił to, zrobił to ponownie! W 61. meczu. Proszę spojrzeć, teraz dopiero no, pokpił sprawę. Któż to był? Simao Sabrosa, on nie wrócił za Villą, a powinien. To on nie zatrzymał piłkarza, który zmienia wynik. Pierwszą bramkę podanie.
Dawid Villa czeka na podanie.
Iniesta po prawej stronie jest Sergio Ramos, do niego piłka. Sergio Ramos, jest Fabio Coentrão, Sergio Ramos, to jest pole karne, Sergio Ramos, będzie okazja, Ramos! Się podania, teraz piłka do niego. David Villa, prawa noga z daleka, David Villa, Eduardo! Walczycy na drodze do przegrania spotkania, David Villa, Fernando Llorente! Już wznowili grę, Cristiano Ronaldo, Ronaldo pod bramkę. Jest, nie, nie ma i nie zdąży. A jeszcze do tego faul.
I drodzy Państwo, czerwona kartka. Ricardo Costa nie miał żadnych wątpliwości. Argentyński arbiter. Iniesta. I koniec! Hiszpania w ćwierćfinale. Wystarczył jeden moment, jedna akcja Dawida Villi i pokonanie na ratę Eduardo. I hiszpańska armada płynąca.